Na pewno duży niedosyt po tym meczu, bo byliśmy w stanie ten mecz wygrać i zgarnąć pełną pulę. Co do błędu sędziego, myślę, że było oczywiste, ale powiem szczerze, że ja jakoś nie miałem tak dużego żalu do sędziego, tylko większe gdzieś tam zastrzeżenia miałem do tego, że nie wykorzystaliśmy swoich wcześniejszych szans i nie zamknęliśmy tego meczu wcześniej. Myślę, że były ku temu okazje i większe pretensje powinniśmy mieć do siebie po tym meczu i myślę, że tak było, bo chłopcy też czuli, że z boiska nie dużo było takich sytuacji, w których przeciwnik by nam zagroził, a po prostu daliśmy pretekst do tego, żeby wciąż był przy życiu i on to wykorzystał. W końcówce jeszcze mogli się pokusić przeciwnicy o to, żeby zgarnąć tutaj pełną pulę, więc ten punkt też jest ważny, na pewno dopisujemy go do tabeli. Ale tak jak mówię, no, jednak niedosyt został. A co do błędów sędziego, wcześniej się mylili na naszą korzyść, też tak mówiliśmy, że pewnie prędzej czy później przyjdzie taki mecz, w którym będziemy mieli jakieś tam pretensje o to, ale no, suma szczęścia zawsze jest na zero.
Zaraz na pierwszym treningu była analiza tego spotkania. Zamknęliśmy temat Puszczy Niepołomice. Wiadomo, boli bardzo ten karny, niesłuszny, ale co zrobić? No, takie decyzje sędziego, jesteśmy jakby poza, mamy to poza kontrolą, więc teraz już nic nie możemy z tym zrobić, zostawiamy to z tyłu. Fakt, mogliśmy ten mecz wcześniej zamknąć, było kilka okazji do tego, niestety nie udało się, zakończyliśmy mecz z remisem.
Defensywa, mówi się o tym, że tutaj jest istotne to doświadczenie i tutaj myślę, że ten zespół Górnika jest doskonałym odzwierciedleniem tego powiedzenia, że w defensywie ten pierwiastek odpowiedzialności jest bardzo istotny i myślę, że zawodnicy doświadczeni mają to w sobie już zakodowane. Ale to nie jest tak, że oni nie będą tracić bramek. No, chodzi o to, żeby gdzieś tam się do nich dorwać i spróbować rozpracować te zwarte szeregi. Na pewno zespół doświadczony, na pewno zespół napędzony tym awansem i idą jakby na fali, ale to nie znaczy, że my tam jedziemy na skazanie. My tam jedziemy, żeby powalczyć o pełną pulę i też jesteśmy świadomi, że gdzieś tam 2 punkty nam uciekły w ostatnim meczu i będziemy chcieli zrobić wszystko, żeby te 2 punkty odrobić w Łęcznej.
Patrząc przez pryzmat wyników, naprawdę wyglądają bardzo dobrze. Szczególnie te końcówki gdzieś tam mają mocne, bo i z Miedzią i w ostatnim meczu też potrafili zdobyć bramkę w ostatnich minutach i no, jest to taki niewygodny rywal, zresztą jak prawie każdy w tej lidze, więc no, zapowiada się ciekawe spotkanie. Wydaje mi się, że to jest taki kolektyw, począwszy od napastników po obrońców, każdy wie, zna swoje miejsce na boisku, mocno pracują, przeszkadzają w rozegraniu piłki, więc no, na pewno nie będzie łatwo się przedostać pod ich bramkę, ale my też pokazaliśmy, że mamy silną ofensywę, jak i taką solidną defensywę, więc tak jak powiedziałem wcześniej, wydaje mi się, że to będzie dosyć ciekawe spotkanie.
Pamiętam, że jak robiliśmy awans z trenerem Derbinem w Bełchatowie, to ten pierwszy mecz graliśmy na Łęcznej, tam zremisowaliśmy jesienią 1-1. I pamiętam słowa trenera Rafała Wójcika, który mówił, że gramy jak Francja, więc wtedy Francja była na takim topie, jeżeli chodzi o dobrą organizację i przejście do kontrataku. I myślę, że to taka łatka nam się przypięła i na tej łatce zrobiliśmy awans, więc to takie wspomnienie, które kojarzy mi się z Górnikiem Łęczna.
Jest podsumowanie, panowie! Ekipa Stebla! Miejsce numer 3! Są medale! Podium mają! Ekipa Wrzeszcza, tylko przedostatnie, drugie. Ile brakło? Jest medal! O już. I 55 punktami zwycięstwo zespołu Canarinho.
Oni wygrali głowami tam, trenerze.